Tata.
No, jak się witamy na początku?
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry.
Jesteśmy w Pabianicach
Jesteśmy w Pabianicach.
i nagrywam piosenki.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Ale nawet ci całkiem nieźle poszło.
<laughs>
Zatrąbił, nie wierzę.
Bardzo dziękujemy.
<laughs> To nie na nas.
A czemu?
Ale bardzo miło powiedziałeś.
Ale na kogo?
Nie wiem, ktoś chyba stał blisko krawędzi peronu.
Musiał na niego trąbać.
Mhm, żeby uważał.
Tak!
To jest dart?
Tak.
Będzie piszczał? Ja cię. Słowacki.
Słowacki.
No, do Wrocławia. Nie piszczał. Gwizdeczek, chorągiewka, zielone światło. Wszystko się zgadza.
Ma zielone światło.
Mhm.
To jest pociąg coś robi.
Intercity słowacki.
Tak.
O, jedzie coś z drugiej strony. Jedzie coś, chodź, tam podejdziemy. Ciekawe.
Co jedzie?
Czy się zatrzyma? Nie wiem.
To chyba towarowy.
No, ale powiem ci, że to może być byczek z przodu.
Tak. Tak, jest
Tu sobie staniemy, tu, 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 nic się nie jest tutaj, tak.
to jest oznaczone mnie.
Tak daleko? Nie będziemy go widzieć. Stań po drugiej stronie w takim razie. Złap tatę mocno. A dobra, zatykaj uszy, zatykaj uszy. Bez zatrzymywania coś leci chyba.
Tu.
A nie. Jo cię.
Mogę będzie pisać.
Konopnicka, Intercity Konopnicka.
Hej, co to?
Które?
Tutaj jest taki lód, taki wejście z walizkami.
Aha.
One jak są walizki. Numer dwa, numer dwa.
Aha. Tam pan maszynista wyszedł chyba.
Bo pan tylko jak pociągnął.
O, ale piszczy coś. Hmm?
Nie rozmawiają.
Się akurat wyłonił ze schodów, nie? Tak chwilę stanął, zobaczył, że wiesz, pociąg zaczyna ruszać.
<laughs> Zobacz.
Tak naprawdę pan wyszedł takiego.
<laughs> Tak. Tak, naprawdę pan wyszedł. Ja cię, ale maszyna.
Bytek. Tato, spójrz, jak ma tam znaczek.
No właśnie, co to jest? Wrocław chyba. Nie wiem, nie znam się.
Przeczytaj tam literki też.
Gdzie?
Tam na byk.
PKP Intercity.
Intercity to jest.
Mhm, Intercity. Przeczytałem, Konopnicka.
O.
EP07 1066. Numer lokomotywy.
Jak ktoś będzie potrzebował takiego, to tato, tam autobus jeżdża.
Tak? Tam autobus przyjechał.
Odjazd powiedział.
Tak.
O, pani, pani, pani. Pani.
To jest pan. Tylko ma długie włosy.
Pan. Pan. A co ma tu?
O, rusza. O, ho, ho. O, ho, ho. I pojechał.
Pojechał. Dobrze, pojechał już.
<laughs> Dobrze, pojechał już.
To jaki będzie?
Nie wiem, musimy sprawdzić rozkład.
Ale to są tylko dwa perony.
Więcej nie potrzeba, nie jeździ aż tak dużo pociągów tędy.
A czemu?
<laughs> Małe miasto, wiesz?
Czy to jest kolej aglomeracyjna?
Jaka kolej?
Kolej aglomeracyjna, bo tak, bo tak powiedział.
Aglomeracyjna? Aha, ma rację. Ciekawe, jakie będzie malowanie. Czy bez malowania dzisiaj? Jak myślisz?
O.
O, słychać już na torach.
A czemu dobiegła głos z torów? Szyn.
No tak się niesie po torach, wiesz? Hałas. Jest. Jest. Bez malowania. Gdzie się podziały moje wszystkie z malowaniem? Gdzie się podziały?
To szkoda, że nie możemy lodów jeść.
No, jak tak cię kaszelek trochę męczy, to nie możemy. No właśnie, co ty powiedziałeś?
Ty powiedziałeś. Licynie.
Glicynie?
Nie, licynie.
Glicynie? Lutynie.
Licynie.
Glicynia to jest kwiatek.
Licynie.
<laughs> Ty się znasz na wszystkim. Ełka glicynia. Spadniesz zaraz z kolana, chodź wyżej.
A to jest teraz przeciw mnie, bo zmęczony. Ale muszę znowu. Dobra, teraz jest.
<gasps> Zatrąbił.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
No i teraz koniec.
To co mówimy na koniec?
Do następnego.
Do następnego.